Hej, cześć, witajcie, ja nazywam się Nikola Drabik i witam Was w kolejnym filmie na kanale New Life N D. Inna sceneria i będzie jeszcze troszeczkę inna, planuję tu trochę zmian, no ale już raczej będziemy tutaj tylko nagrywać. Tutaj się zmienił mój pokój w takie małe studio, no ale z kwiatkiem się będziemy chyba żegnać. Będzie tutaj, no będzie fajnie po prostu, sami zobaczycie, mam nadzieję, że już na następnym filmie. A co dzisiaj? Dzisiaj pewnie tak jak w ogóle widzicie po tytule tego filmu, Niusia ma za kilka dni urodziny. Ale czy to już nie było? Było, bo oczywiście e, nie nagrał mi się dźwięk, a potem w ogóle się okazało, że jednak odzyskaliśmy ten dźwięk, ale już był tragiczny. Także nagrywam jeszcze raz początek tego filmu. Nagrywałam to pierwszego marca, ponieważ Niusia ma urodziny siódmego. Jakiego siódmego? Przecież piątego. <laughs> Co ja gadam? Niusia ma urodziny piątego marca i stwierdziłam, że nagram taki szybki, nie szybki, taki trochę mm, kilkudniowy vlog. Coś na tej zasadzie. Ale chciałam po prostu wam pokazać, jak wyglądają przygotowania e, do urodzin Niusi. No, można tak to nazwać, e, bo sami zobaczycie. Zapraszam Was po prostu do oglądania e, kilkudniowego, tak jak już mówiłam, vloga. Co się będzie działo, zobaczycie sami. I oczywiście chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama, yy, zachęcić oczywiście do zasubskrybowania tego kanału, żebyście byli na bieżąco. Możecie oczywiście dać znać w komentarzu, jak Wam się podoba tego typu film. Yy, mam właśnie aktualnie obsuwę, <laughs> mam mega dużo filmów w kolejce, ale to sami zobaczycie. Yy, no też o tym oczywiście zawsze mówię na moim Instagramie, także możecie wpadać. No. Yy, I co? No i wszystkiego najlepszego, Niusiu, jeszcze raz. Trzymajcie się, miłego oglądania. Pierwszy dzień marca oznacza również to, że wracam na uczelnię, na zajęcia zdalne. No i nie mogę już sobie jeździć do Niusi kiedy chcę i o której chcę. Także mam teraz dwie godzinki wolnego. E, mam w planie pojechać wylążować Niusię. No i zobaczymy, czy uda nam się dzisiaj podjechać do Decathlonu. Jeśli nie, to zrobimy to na dniach. Ogólnie to nie mam pojęcia, jak mam się ubierać, bo albo mi jest za ciepło, albo za zimno. E, także wzięłam sobie czapę, e, żeby <laughs> mieć w razie czego. No i oczywiście marcheweczki i jabłuszka. Dla Niusi mam nadzieję, że zdążę. I ja to tam jeszcze jakoś sobie dam radę, ale jaką derkę zakładać Niuśce? Powiem wam, są takie skoki temperatur. No maksa. Dobra, ja już ubrałam czapę, bo stwierdziłam, że mi zimno. Niuśce założyłam w ogóle derechę polarową. Niula.
My już wracamy, mi się zrobiło cieplej, Niusi też. <laughs> Na początku lonżowałam ją w derce, bo uznałam, że jest w sumie trochę chłodno. O, chowa się za mną, wstydliwa. <laughs> No, bo uznałam, że jest w sumie trochę chłodno, więc niech się rozgrzeje w derce, potem jej ściągnęłam, no i teraz znowu założyłam. Powiem wam, że takie dwie godzinki na stajni to w ogóle nie wiem kiedy mijają, bo już nic nie zdążę zrobić, wracam do domu na zajęcia, ale naprawdę, żeby przyjechać na jakieś pół godzinki na stajnię, to się po prostu nie da, bo takie dwie godziny to muszą być chyba minimum. Siemano, w drugi dzień marca. E, ja właśnie skończyłam pazurki, tym razem mam króciutkie, bo zaczęłam już jeździć i e, jakiś czas temu miałam wypadek przy pracy, tak to nazwę, właśnie przy udziale moich długich paznokci. E, teraz nie jeździłam, także mogłam sobie pozwolić właśnie na trochę dłuższe pazurki, ale już wracam do króciutkich. No i dzisiaj właśnie wybieram się do Decathlonu odebrać moje wędzidło i mam w planach e, pojechać pojeździć na Niusi. Nie wiem, czy uda mi się to teraz, ponieważ mam już niecałe trzy godzinki przerwy. E, także jeśli mi się teraz nie uda, to pojadę po szesnastej, po moich już e, ostatnich zajęciach i wtedy sobie na spokojnie wsiądę. Planuję też dzisiaj przetestować to nowe wędzidełko. Dobra, ja lecę do Decathlonu i jeszcze zobaczymy może w Action, czy jest coś e, fajnego z jakichś balonów. Jeju, w nocy minus pięć stopni, w dzień trzynaście, a ja w bluzie i kurtce. Dobra, mam już zamówionko, więc lecimy zobaczyć, czy jest coś fajnego dzisiaj u nas w Decathlonie. Dobra, także w Decathlonie było dzisiaj i tak lepiej niż zawsze. Ale no, e, jak było w innych <laughs> Decathlonach, to jakoś było zawsze więcej rzeczy. No ale nie ma co narzekać. W ogóle patrzcie, jaka to jest wielka paka, a w środku jest tylko małe wędzidło. No ale dobra, lecę do auta i będziemy odpakowywać. Dobra, nie zdejmuję maseczki, bo zaraz e, idę na poszukiwanie balonów. Powiem wam, że jest tak cieplutko, chyba muszę zaraz ściągnąć kurtkę, ale dobra. Mamy taką wielką pakę w ogóle. E, taką wielką pakę, a tu jest tylko wędzidło. No dobra. Tutaj chyba się to otwiera. Tak jest, ale już oczywiście zepsułam.
Dobra. Nie. Aha. No, oczywiście, bo jestem geniuszem. I mam talent do takich rzeczy. Jezu, żeby nie, otwor- nie umieć otworzyć paczki, która jest pokazana. Dobra. Nieważne. Podarłam. No i w środku nic nie ma. Może to jest po prostu, znaczy jest, <laughs> wędzidło. Może to jest po prostu najmniejszy karton, jaki mają. Ale no cóż. Dobra, szybko pakuję śmieci. Karton, wędzidło, wędzidło, karton. No dobra, e, zamówiłam w ogóle mm, to wędzidło gumowe proste. Ze względu na to, że Niusia potrzebuje jak najdelikatniejszego wędzidła. A spór, ale jest grube. Jezu, ale jest grube. Ale jest miękkie. E, jest odwieczny spór o to, czy lżejsze jest podwójnie łamane, czy e, proste. Już nie wchodzę w tematy e, oliwek, bo z, bo chyba oliwki są w ogóle najdelikatniejsze. Chociaż znam konie, które e, wolą chodzić na zwykłym niż na oliwkach, ale no to mówię. Każdy koń jest indywidualny. Niusie będziemy testować teraz na tym wędzidle. Zobaczymy, czy będzie chodzić. Poza tym wędzidłem mam jeszcze zwykłe podwójnie łamane i plastikowe smakowe podwójnie łamane, też zwykłe. Zastanawiałam się ostatnio nad oliwką, ale na razie chodzi spoko na tych zwykłych, także no zobaczymy. Jeśli ogólnie to jej przypadnie do gustu, to będę też testować jeszcze zwykłe, niezwykłe, gumowe proste na oliwce. Zobaczymy. Wszystko w Niusi rękach. Dobra, ściągnęłam kurtkę, bo jest mega ciepło. Staram się w ogóle nagrać w tą stronę, ale jest takie słońce, że nie daję rady. A nagrywam plecami do słońca, to was mega raziło. Lecę do Action, szukamy jakichś balonów.
Dobra, mamy tu takie, ale mega małe, ale są też wielkie, ale chciałabym jakieś fioletowe. No zaraz będziemy szukać. O, to są serduszka. Te serduszka miałam do y, tego pierwszego filmu.
Dobra, jeśli chodzi o siódemki, to znalazłam czerwoną i srebrną. Widziałam, że y, ogólnie są tu jeszcze jakieś inne kolory, ale nie wiem, czy brać tą, czy szukać dalej. Dobra, słuchajcie, wzięłam e, srebrną siódemeczkę. Nie pamiętam, gdzie, gdzieś tam postawiłam chyba auto. <laughs> Dobra. E, ogólnie mogę robić zakupy o tych godzinach w sklepach, bo prawie nikogo nie ma. Także super. Jest jakaś godzina chyba dwunasta, coś koło tego.
No i co? Chciałam jakieś pastelowe baloniki, ale nic z tego nie było, także no nic. Jadę gdzieś poszukać dalej, a siódemka nam się chyba i tak i tak przyda. Zasłaniam światło ręką, żeby was nie raziło. Dobra, lecę do Carrefoura. Nie no, słuchajcie, są wstążki, są kartki, ale nie ma balonów. No i co ja mam teraz zrobić? No dobra, czyli na razie do zdjęć mam e, fioletowy torcik, fioletowy kantar i fioletową bluzeczkę. A balonika siódemeczkę srebrną. No i chciałabym jeszcze takie słodziutkie, fioletowe baloniki pastelowe, ale nie mogę ich nigdzie znaleźć. Jak nie znajdę, no to będzie bez. Na stajnię już na pewno nie podjadę, bo mamy w pół do pierwszej, a o pierwszej zaczynam kolejne zajęcia, czemu tutaj tak brzydko przyświetla. E, także lecę do domu, więc na stajnię jadę po szesnastej.
Hej, hej, przyszłam się tak na szybko w ogóle pokazać, bo jestem już spóźniona oczywiście. E, mamy prawie godzinę ósmą, do Niusi urodzin zostały tylko dwa dni, a my lecimy robić foty. I faktycznie kupiłam bardzo jaśniutką tą koszuleczkę, ale będzie mi pasowała do kantara Niusi.
O nie, zimno, jak ja się rozbiorę. <laughs> Nie no dobra, nie jest aż tak źle. Ale mogło być jeszcze lepiej. Ale jest piękne słońce, jedziemy je wykorzystać. Hej, gwiazda. Trzymaj.
Dobra, lecę. Aniula! Zaprowadzić Niusię na pastwisko. E, porobiliśmy fotki. Ja jestem bardzo... Dwo- o, ktoś mnie tutaj ubrudził w ogóle, <laughs> widzę teraz. No, e, powiem wam, że już byłam załamana, ale to powiem wam zaraz.
Dobra, już wróciłam do domu, e, bo zaraz mam zajęcia, ale później jeszcze jadę do Niusi coś pojeździć. No i powiem wam, że w ogóle myślałam już, że się załamię, bo nie dostałam rurki do balona e, i nie dałam rady po prostu go nadmuchać. I próbowałam, wiecie, bo tam trzeba przebić e, tak się dosyć głęboko w ogóle tą tego balona. Pokażę wam, ale na pewno wszyscy wiecie, o co chodzi. Tutaj próbowałam się, trzeba się było przebić aż dotąd i ja wkładałam tutaj po prostu słomę, kluczyk od auta i jeszcze po prostu kilka innych różnych rzeczy, jakieś długopisy, no po prostu wszystko, żeby po prostu tylko się przebić i móc napompować tego wielkiego balona. Ale nie dałam rady, zresztą tak jak widzicie, <laughs> a chciałam właśnie nagrać, jak go dmucham. No i niestety yy, zdjęcia są bez balonów, ale Mam tak przepiękne zdjęcie. Widziałam na razie jedno, jeszcze ich nie oglądałam. Ale tak mi się podoba, że nawet się nie przejmuję tym balonem. Zaraz go nadmucham i może po prostu zawiozę go w piątek. Zobaczymy. Ale...
Siemano, dzisiaj mamy dzień czwarty, czyli jutro obchodzimy te nasze po prostu wyczekiwane <laughs> urodziny Niusi. Ja lecę właśnie do niej na szybko, zrobiłam jej siemię lniane, e, także teraz mam chwileczkę między zajęciami. Chyba wezmę ją na lonżę, wczoraj tak super pochodziła. Mm, I wczoraj też e, źle się poczuła, także e, jedziemy zobaczyć, jak tam u niej dzisiaj. I jeszcze słowo do powiedzenia, żeby zaraz nie było, że nie wiadomo, co się dzieje z Niusią. Wszystko jest pod kontrolą i pod... E, pod czym? Czekaj, jak to się nazywa? Wszystko jest pod kontrolą i pod nadzorem weterynarza, także nie musicie się martwić. Ja przez to też się nie martwię. Także spokojnie, działamy. Działamy tyle, ile możemy, jak zawsze.
Hejka, zauważyliście może jakąś zmianę? Nie wiem, co mnie naszło. Mega spontaniczna decyzja. No ale widać, że byłam u fryzjera. <laughs> Ale to nie jest dzisiaj najważniejsze, ponieważ dzisiaj urodziny obchodzi New Life, swoje siódme urodziny. E, powiem wam, że już mam duże dziecko, no co mam poradzić. Ale nic, lecę zaraz do niej na, na stajnię. Myślałam, że zrobię jej jeszcze jakiś torcik yy, marchewkowo-jabłuszkowy, ale yy, chyba nie, chyba po prostu dam jej ten torcik z końskiej cukierenki. Yy, no i pojadę dzisiaj z tym balonem, którego zaraz nadmucham, bo na szczęście mam w domu słomki. Yy, no to będziemy go dmuchać razem. Dobra, pewnie to będzie trochę źle wyglądało, bo ten balon ma być taki. Ale zmasakrowane wejście przeze mnie. Mm. <laughs> Tym kluczykiem do auta mam jakąś taką słomkę. Spróbujmy to zrobić. Tada! Mamy siódemkę. Boże, jaka wielka, większa ode mnie.
Mamy siódemkę, pewnie porobimy dzisiaj może jakieś fotki, ale przede wszystkim chciałabym pojeździć na Niusi dzisiaj. Mam nadzieję, że z okazji urodzin będzie niesamowicie miła. Ja będę miła dla niej i wszyscy będą zadowoleni. A, bo jeszcze nie mówiłam. Wszystkiego najlepszego, Niusiu. Taki mały ten, pokażę wam, jak wygląda w kitce. Ścięłam ponad sześćdziesiąt centymetrów tych kłaków, znaczy włosów. Ale teraz będę jeździć, to będę miała takiego kucyczka pod kaskiem. <laughs> Dobra, szybkie ogarnięcie, jak wyglądam w świetle dziennym. No, fajne te włosy. Dziwne, ale fajne. A tu jest moja rybka. Czy to już rozpoczęty sezon na czapki z daszkiem? Dobra, słuchajcie, jednak jadę... Nic, nie wiem, może mnie słuchać, może nie. E, ale jadę jeszcze do jakiejś Biedronki, Lidla, czegoś takiego. E, kupię jednak jakieś marcheweczki, pietruszeczki. Marchewek mam dużo na stajni, ale coś wymyślę, coś jej kupię. Zrobię jej ala warzywny torcik. To już drugi, Boże, czy ona nie jest za bardzo rozpieszczona? A możecie w ogóle mi też dać znać, czy lepiej w długich, czy w krótkich. Ja na razie się cieszę, bo mega ulga. Wszystkiego najlepszego, Niusiu! Zdrówka, szczęścia. Co tam, Niusiu? Okej, my już lecimy na urodzinową jazdę. Powiem dzisiaj słowo urodzinowa mega dużo razy pewnie. No ale wiecie co, jest pięć. Mega dziwna pogoda. Teraz jest mega zimno. Rano padał śnieg. A w międzyczasie jak jechałam na stajnię, było mega słońce i w ogóle chyba żałowałam, ża- żałowałam, że wzięłam kurtkę. Teraz cieszę się, że ją mam. Dobra, my właśnie skończyłyśmy jeździć. E, no i co? I wracamy do stajni. Powiem wam, że fajnie, bardzo fajnie. Poskakałyśmy dzisiaj przeszkody parkurowe. Ostatnio skakałyśmy krosóweczki. E, także jestem bardzo zadowolona. Co to, Niusiu? Konie tu są? Niemożliwe. No, nie wiesz, jak to zjeść? Trzeba to ugryźć. Uch. Wzięłam sobie czapkę z daszkiem, przed chwilą się spociłam pod kaskiem i teraz wieje tak po prostu zimny wiatr, że muszę się ratować kapturami. Niusia już na pastwisku, ja się zbieram do domu i to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się oczywiście podobało, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału i dania łapeczki w górę. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!